Konferencja realizowana była jako wydarzenie towarzyszące targom Energia organizowanym przez Międzynarodowe Targi Szczecińskie. To już piąte spotkanie, ponieważ z roku na rok widać coraz większe zapotrzebowanie na odnawialne źródła energii.
Konferencja popularno-naukowa ma przybliżyć zagadnienia związane z wykorzystaniem poszczególnych odnawialnych źródeł energii, ale też z ustawodawstwem, z aktami legislacyjnymi, z procedurami związanymi z inwestycjami, a także wskazać na źródła finansowania inwestycji odnawialnych źródeł energii.
Aby skorzystać z odnawialnych źródeł energii, potrzebne są odpowiednie technologie. Wszyscy zainteresowani mogli pozyskać wiedzę na temat finansowania odnawialnych źródeł energii. W program rozwoju sektora energetycznego w naszym województwie włącza się Urząd Marszałkowski, który stworzył program rozwoju tego sektora do 2015 roku.
Gminy mogą się zapoznać i każda gmina zainteresowana jakąś inwestycją może zasięgnąć takiej informacji i wskazówki, w jaki sposób zrealizować daną inwestycję w swojej konkretnej gminie, jak również jeśli chodzi o źródło finansowania, ponieważ Urząd Marszałkowski wspiera również poprzez Regionalny Program Operacyjny, czyli środki unijne.
W ciągu ostatnich 10 lat w województwie zachodniopomorskim zaobserwować można stosunkowo stabilny poziom zużycia energii elektrycznej. Nasze województwo charakteryzuje się znaczną nadwyżką produkcji energii elektrycznej w stosunku do zużycia. Odnawialne źródło energii w zachodniopomorskim jest na wyciągnięcie ręki.
Energia ze źródeł odnawialnych jest dostępna na wyciągnięcie ręki. Słońce świeci codziennie prawie, wiatr wieje, biomasa wzrasta, ciepło ziemi też jest dla nas dostępne, energia spadku wód również. Te wszystkie źródła energii są na wyciągnięcie dłoni.
Województwo zachodniopomorskie zajmuje czołową pozycję w rankingu województw pod kątem odnawialnych źródeł energii. Nasz region dysponuje doskonałymi warunkami wiatrowymi i stał się przede wszystkim liderem w rozwoju energetyki wiatrowej.
Województwo zachodniopomorskie jest wręcz liderem, jeśli chodzi o wykorzystanie energetyki wiatrowej. W tej chwili jest to blisko 500 megawatów tylko w energetyce wiatrowej, plus jakieś 20 megawatów w pozostałych źródłach energii. To jest najwięcej ze wszystkich pozostałych województw. Kolejne jest ewentualnie kujawsko-pomorskie, jak również pomorskie i łódzkie, które też starają się wykorzystać odnawialne źródła energii.
Spotkanie miało na celu także popularyzowanie wiedzy o odnawialnych źródłach energii.